Test rotacji maksymalnej silnika synchronicznego nowej generacji Brushless Hybrid Fast Rotation Motor No. 4. Przemiennik częstotliwości XSY AT1 zasila dwa transformatory połączone uzwojeniami pierwotnymi równolegle, natomiast wtórne funkcjonują w układzie szeregowym celem zwiększenia napięcia zasilania czterofazowej maszyny elektrycznej do około 40 V. Rotacja synchroniczna pól magnetycznych twornika i wirnika dość znaczna, około 8000 obrotów na minutę. Motor funkcjonuje w trybie przemieszczania się biegunów magnetycznych o kąt 180 stopni. Zatem następuje ich superpozycja. Parametry zostaną udokumentowane w trakcie testu. To są te dwa transformatory, które są zainstalowane w dwóch prostownikach, numer 1 i numer 2. Łącznie uzyskałem napięcie zasilania maszyny synchronicznej na poziomie około 40 V. Było to konieczne, ponieważ, jak już Państwu wiele, wiele razy mówiłem, silniki Brushless Hybrid Fast Rotation Motor są doskonałymi generatorami. W związku z tym przystępuję do testu. Może się powiedzie objąć obrazem motor i przemiennik.
O, teraz pięknie ruszył samodzielnie przy 14 Hz. Troszkę to trwało, ale utrafić akurat synchronizacją obydwu pól magnetycznych twornika i wirnika nie jest to taka prosta sprawa, gdy nie ma sensorów położenia rotora. Ale jest możliwe, jak Państwu to udokumentowałem. Dobrze. Poprzednio Państwo widzieli nagranie tego silnika synchronicznego podczas rozpędzenia go do 65 Hz. Teraz będę go rozpędzał znacznie mocniej. Na początek go przyspieszę do około 100 Hz. Powoli wykonuję tą czynność, ponieważ łożyska już troszkę są zużyte. Dobrze. Jest 100 Hz. 100 Hz i 1 dziesiąta w tej chwili. Zatrzymam i odczytam parametry. Częstotliwość 806,30 Hz. Czas narastania 3,80 milisekundy. Czas opadania 4,60 milisekundy. Wypełnienie w plusie 47,1%, RMS 32,50 V, maksymalne 54,40 V, amplituda 114,84 V.
Tu mamy takie parametry. Silniczek pokażę, bardzo pięknie na razie mruczy, łożyska się jeszcze nie odzywają, nie huczą, to znaczy, że jeszcze z nimi chyba tak źle nie jest. Państwo pamiętają, ten motor był napędzany także sygnałami ze sterownika, który wykonałem, a jego rotacja bazowała na sensorach optycznych. Teraz, tak jak powiedziałem, porusza się w trybie superpozycji biegunów magnetycznych. Bieguny się przemieszczają o kąt 180 stopni wraz ze zmianą kierunku prądu. Dobrze, przyspieszę. Mamy 100 Hz. 100 Hz razy 60 to jest 6000 obrotów na minutę. W tej chwili. Ten motorek tyle ma obrotów już. Słyszą Państwo? Jak przyspieszył. No, troszkę się łożyska odzywają. Szkoda było, żeby które wyleciało. Mamy 148,7. Zatrzymam obraz, czytam parametry. Troszeczkę odjąłem obrotów. Czytam parametry. 1,13 kHz częstotliwość. Czas narastania 8,80 milisekundy. Czas opadania 2 milisekundy. Wypełnienie w plusie 52,4%. RMS 34,55 V. Maksymalne 53,6 V, amplituda 104,54 V.
Dobrze. Jak Państwo widzą, to są piki napięciowe scharakteryzowane poprzez funkcję sinus. Taki jest przebieg tego silnika numer 4. Myślę, że dość doskonały. Poproszę naukowców, konstruktorów o ocenę. Zobaczę, co jeszcze można będzie wycisnąć z tego motorka. Jest on chłodzony, jak Państwo widzą, malutkim wentylatorem. Zobaczę temperaturę jeszcze raz, około 55 stopni, w związku z tym dłużej testu nie będę już mógł przeprowadzać. Zobaczę, na ile sobie jeszcze mogę pozwolić, w związku z tym, że łożyska już są troszkę wytarte, ich bieżnie, a w szczególności istotne jest to, że rotor nie jest wyważony poprawnie, ponieważ w ogóle nie był wyważany. Rotor wykonałem na bazie szlifierki kątowej. Zobaczymy natężenie prądu. Natężenie prądu wcześniej sprawdzałem, kształtowało się od około 4 amperów, teraz mamy 2 ampery i 5 setnych. Już ma wibrację. Dobrze, to wystarczy. I stanął. Zobaczymy potem na nagraniu, do ile mogłem go przyspieszyć. Potęga jest znaczna tego typu silników synchronicznych, elektrycznych. Myślę, że będą miały w przyszłości duże zastosowanie. Także powiodło się i tym razem dokonać dość dobrego nagrania. Myślę, że będzie to udokumentowane w celach edukacyjnych. Dziękuję.